Cześć, hej, hej, witam was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie, moi kochani, w kolejnym odcinku z gry Heroes of Might and Magic 5. I słuchajcie, zapomniałem coś zrobić przed nagraniem, więc zrobię to teraz. Mianowicie podgłośnie, delikatnie, delikatnie dźwięk z gry, bo wydaje mi się, że wcześniej było troszeczkę, troszeczkę za cicho. I mam nadzieję, że teraz nie będzie troszeczkę, troszeczkę za głośno. Jeszcze zrobimy tak o, dla pewności. Dobra. I wracamy. Tak jak mówiłem wam w poprzednim materiale, jestem teraz w trakcie dłuższej sesji nagraniowej, bo wyjeżdżam. Nie będę miał zbytnio dużo czasu, żeby potem... No, kryształy tu są. Nie będę miał zbytnio czasu, żeby później jeszcze nagrywać, więc zrobimy sobie teraz dłuższą sesyjkę. No i co? I tyle. Oddajemy turkę i lecimy dalej ze scenariuszem, z misją trzecią kampanii Inferno oczywiście. Tutaj są ruchałki, więc ja z chęcią pojedziemy. Dobra, już nie będę się zabijał o jednego ogara. Widzę, że zbytnio nas tutaj przeciwnicy jakoś nie atakują. A, to jest ten budynek do podwajania many. Zajebiście, teraz możemy srać czarami, a srać, nie? No widzę, że zbytnio nas tutaj przeciwnicy nie cisną. No to nawet jest spoko. Chodźmy może najpierw na zombiaki. Albo chodźmy tutaj od razu. Ty nie masz co robić, Nerbiosku, to sobie siedź tutaj. Rozbudowujemy się jak najbardziej. Zdążę to zrobić? Zdążę. Słabo się rozbudowałem. No dobra, no pójdźmy w jednorożce, no niech już będą. I może w gildię magów. Tutaj coś możemy jeszcze ciekawego zbudować? A nie możemy mieć dworu pokus. Dobra, no to ja myślałem, że możemy mieć. No to never mind, zostawiamy to co jest. To dajemy Zetunie. Śpij sobie smacznie i działamy dalej. Po expidu idziemy. Ja miałem gdzieś z czerwonego klucznika, tu był pomarańczowy, a tu był czerwony. Dobra, trzeba będzie ich naklepać. No co? 300 zombiaków? Wow. Wow, grubo. No dobra, spróbujemy was napierdylić. Kurwa, dużo, no. Spróbujmy to zrobić bez większych strat. Jakie wy macie morale w końcu? -1. Niekorzystnie. Aha, to są nieumarli, więc rój os na nich nie działa oczywiście. No dobra, to może walmy w ciebie. Nice. W ciebie. Nice. Mam nadzieję, że nasze bramy będą w stanie się nimi tutaj fajnie zająć. Chociaż tych bram też już nie mamy aż tyle, nie?
Jakbyśmy zrobili widmowe zastępy na sukuby, no to mamy teraz trzeciego strzelca, jakby nie patrzeć, nie? Wait, wait. Bramy się przydadzą, żeby ich tam klepać. Wait. No i mamy, proszę bardzo, trzeciego strzelca. No to w górnego wal. Na szczęście zombiaki najszybsze nie są. Jeszcze nasze bramy mi tutaj troszeczkę przeszkadzają. No, mamy jeszcze jedną turę ostrzału bez problemu największego. Waitujemy, waitujemy oczywiście. Ty w sumie możesz w niego uderzyć, bo czemu by nie? To było i tak wiadomo, że stracimy i tak. No, skupmy się na tym tobą. Pięknie. Ze szczęściem zawsze jest przyjemnie. Jaki ty masz rozrzut ataku? No, halo. 7,14. A daj jej boską siłę. W sumie przecież mamy spowolnienie, mamy magię mroku, no to trzeba będzie zacząć jej używać, nie? <clears throat> Walmy w ciebie teraz. 13, pięknie. Słabe morale. Ty nie masz kontrataku teraz. <clears throat> Ty jeszcze nie wchodzisz. Słabe morale, niestety. Wal w niego. Pięknie. Ty czekasz, wal w niego. Czekasz, czekasz, czekasz. No to jest, widzicie, bitwa na wyczekanie, nie? Teraz tak, tą trójką się zajmiemy. Ciebie sobie spowolnimy na pewno. Wait. Brak kontrataku w dalszym ciągu. O. Uderzyłem w mikrofon, ale chyba nie było słychać. Mam przynajmniej taką nadzieję. Ty dalej się na nim skupiasz. Kurwa, my już tyle strzałów żeśmy oddali. Nie? Ile ty masz strzałek w ogóle? 10, luzik. Tutaj jest fajny cel na ruchałkę, ale to jeszcze nie teraz. O, muzyczka się wyłączyła, nie? O, wróciła, dobra. Coś przy ich ruchu, coś im się stanęło i muzyczkę na chwilę wyłączyło. No na prostej strzałce masz i tego, i tego. To w sumie wal w tego. A tutaj walniemy drugą sukubą. Ty gdzieś dojdziesz teraz? Nie, ty jesteś głupi facet. No nic. Tak czasem bywa. Nie wiem, czy mogę mieć kilka widmowych zastępów. Więc na razie w tego nie wrzucam. Chociaż kogo mogę jeszcze zwidmowić? Rusałki? No to nie jara mnie to. Anuluj mi tego spela. No, dawaj to. W niego łupmy.
Wejcik. Wejcik. Wejdź tu, zbierz kontratak. Tylko dwóch, no i git. Ktoś teraz tu jeszcze może podejść? Nie, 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 nie. To jeszcze się wstrzymamy. Ty to w ogóle zdążysz tutaj uderzyć i odlecieć, także wal. Pięknie. Teraz na niego łapiemy sobie tutaj agro. Wait, wait. Kontratak to nie chcecie. Walisz w niego na pełnej. 6 z łapy, 8 z błyskawicy, to wal. No może to być troszeczkę nudna bitwa, nie? Ale no widzicie, no tak trzeba grać na przeczekanie i tyle. Ty dobijesz już. Jak wygląda rusałka z ruchem? Rusałka zdąży go walnąć i się jeszcze odsunąć, więc jest git. A nawet ty zdążysz to zrobić. Więc już po prostu przyspieszmy ile można. Wal w niego bez kontrataku. Wejcik, wejcik. No i dobra, już go chyba w ostrzale zniszczymy, nie? 4, 6, wyszło 5. Wal. A, zaatakuj. Ty możesz ściągać kontrataki. Wal. Z łapy 5. I już tej rusałka dobije, nie? No i pięknie. No i elegancko. I dało się bez strat, nie? Troszeczkę nam to zajęło, ale dało się to zrobić bez strat. Bohater może nauczyć się zaklęć trzeciego poziomu niezależnie od posiadanych talentów w posługiwaniu się czarem danej magii. Ej, to brzmi spoko chyba, nie? A w sumie co my potrzebujemy z trzeciego poziomu? To i tak jeszcze siądzie. Poszedłbym w eksperta ze zniszczenia, bo w Sylwanie magia zniszczenia działa bardzo fajnie. I bardzo dużo mają też czarów ze zniszczenia, nie? Uuu. Co? Aż tyle many mi poszło? Wow. Myślałem, że mam cały czas tego. Dobra, to jest fajne. To będzie do sprzedania, bo tutaj chyba nawet nie ma morza na tej mapie, nie? Dobra, tu. Ile was jest? Mrowie. No dobra, to może to nie będzie aż takie łatwe. Tutaj nic nie zrobię i tak, bo nie mam czego. Pewnie nie mam drewna, nie? No. Na targowisko też jest potrzebne drewno. Przydałaby się druga kopalnia. Ale martwi mnie, że gracz zielony cały czas nie chce nas atakować. Populacja wszystkich coś tam zwiększyła się. Tydzień orła. Aha, i tutaj mamy te randomowe staki wojsk, nie? Na mapie. No dobra.
No z wami to akurat za bardzo się klepać nie chcę. O, arena tańca. A nie, arena po prostu. Spoko. Wy do naklepania, wy do naklepania. Luzik tutaj jest akurat. Czy coś tutaj mamy do zbudowania? No przydałoby się wreszcie ten kromlek zrobić. Kamienny krąg, sorry. Kromlek to jest chyba ulepszenie. A ciebie jak już mamy, zbierzesz nam nimfy, bo one są za free. I w sumie, jak ty masz tych chłopów, to pobiegniesz jeszcze i zgarniesz chłopów, bo to jest 88 złota plus, no będzie setka złota, nie? Dziennie naturę, więc no nawet wpytę. Więc ty sobie, a, pobiegniesz tam czy nie? Nie pobiegniesz tam. No dobra, no to już sobie stacjonuj tutaj. Schowaj się nawet tak, o i tyle. Kurwa, no weź tę obronę, bo to aż żałośnie wygląda. Ścigajmy ich, pewnie, że tak. Kamień, dajcie mi drewno, kurwa. Ścigaj. Pięknie. Magowie, to mnie nie jara. Wy już prędzej za jedno to. Horda, no to też nie jest mało. Dobra, chodźmy przewracać tę stronę. Was ścigajmy. Uuu, fort na wzgórzu. Za nich. No to ich akurat klepać nie chcę, bo nie są fajni. Dobra, tu jest to. Co tu mamy? Jakąś różdżkę, tak? Okej. Tu są jakieś drzewce, no to może idźmy ich pogonić. Grupa kapłanów. No to nigdy nie jest fajne bić się z nimi, nie? No ale dobra. My mamy już tutaj druidów zaś. Mam druidów, jednorogi i całą resztę. No i git. A powiedzcie mi jeszcze jedną rzecz. Tutaj nie mogę budować. Okej. Okej. No widzę, że ubolewam bardzo mocno nad brakiem drewna. Co tu mamy? Tutaj w sumie jeszcze te duszki, kocmołuszki do poklepania. Za skrzynię ze skarbem. No ale to może cofnijmy się, słuchajcie, po wojska w ten moment. Spróbujmy drzewce pojechać. Dobra, już nie będę tego rozgrywał. O, możemy awansować na wyższy poziom. Co ja nie użyję? Halo, czemu nie mam many? Ile nam doświadczenia zostało? Dobra, jeszcze się z tym wstrzymamy. Czy ja mam używanie many w autobitwach? No nie, jest wyłączona. To czemu ja many nie mam w ogóle, słuchajcie? No, spróbujmy ich tutaj pojedziemy. No to nic, przeczekamy sobie turkę w zamku, no bo bez many będzie kiepo, nie? O, nie wymaga się drewna, no to w ogóle fantastycznie, będziemy mieć ulepszonych druidów. No to tam siła naszej armii troszeczkę, troszeczkę wzrasta, nie? Fajnie by było jeszcze sobie wybudować cytadelę do końca tygodnia. Ale nie nastawiam się na to, patrząc na to, ile mamy drewna. Pięknie. Was to akurat już zostawię. To jest zawsze gdzieś tam jakiś głupi jeden strzał na mój ryj, który może troszeczkę zaboleć. Dobra, idźmy w to.
Kryształów nie mamy. Nie pamiętam, co jest potrzebne tutaj w Sylwanie do rozbudowy high-endowych jednostek. Ale chyba nie, kryształy chyba. Chujowo. Kapitol może mieć. No to pewnie, że tak. Kurwa, oczywiście, że tak. Dobra. Ciebie tu, ciebie tu. Chcę ciebie, chcę ciebie. Ciebie ile wlezie? Wszystko nam się uda wyrekrutować pięknie. Teraz tak, musimy sobie podmieniać tutaj. Ciebie tu, ciebie tu, ciebie tu. Cerberki zostawimy. No, w ten sposób. Tutaj mamy odwiedzone, tutaj mamy odwiedzone. Ścigajmy je, jak chcą walczyć. No może, a chociaż ona chyba czarem uderzyła. No dobra. Chociaż w sumie jak uderzy czarem, to im i tak nic nie zrobi teraz. Ciebie tu, ciebie tu. Mhm. A podleć. W kogo walniesz czarem? A jeden sukub. Dobra, tak jak już mówiłem, sukub nas za bardzo nie boli. Pozbądź się jej. Ty waituj. Wy podlatujcie. Pozbądź się jej. I pozbądź się jej. No sam była jedna nimfa, tak? Dobra, chuj tam. Szkoda, bo sukubki całkiem fajnie się sprawdzają, ale już trudno. Uuu, hu, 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 hu. To jest bardzo niskie i wybronicie drewna, tak? Coś tu jest chyba nie halo. Oni będą mieć chyba kamienne kolce, jak dobrze pamiętam. Dobra, rozstawmy się trochę. Na maksa do przodu, na maksa do przodu. No i cię gdzieś tutaj. 3. Ty, 2. Kurwa, morale. Kamienne kolce? Nie. Uuu. No wal w ciebie. Kurwa, jak ty łupiesz. 102, a z łapy 30, 50. No to to jest zdecydowanie lepsze, nie? Wal w niego. Skończ go. A, bo ja dalej tej many. Kurwa, bo ja nie zostałem. Nie zatrzymałem się na dzień w zamku. No szkoda. Dobra, ty w niego wlecisz, to już mnie cieszy, nie? Ty dotąd podleć. Ty w niego też wlecisz, to też mnie cieszy. I w sumie zrób to.
Dwóch, no dobra. To nie jest wielka strata. Wleć w niego. A tego zdążymy ostrzałem wykończyć. Wait, wait, wait. Chociaż dobijesz, dobra, to luz. Rusałek bardzo dużo zeszło, nie? Przez te kurwy pioruny. Pieruny siorczyste. No dobra, trudno. Przynajmniej trochę drewna wpadło. Uuu, za kopalnię złota. No to to jest spoko deal. Was możemy ścigać. Wy mi takich strat nie zrobicie. Tutaj już nic w tej turze nie zrobimy. Okej. O, mamy +1 do mocy, to też jest fajne. I mamy... A nie, to są golemy, dobra. Podejdźmy najpierw tu. Zajmijmy się wami. Pięknie. Złoto jest zawsze w cenie. Następnie golemiaki. Może nie. Wydaje mi się, że nie potrzebujemy tutaj nic stracić. Tutaj akurat nie musimy być tak w ten sposób rozstawieni, więc ty wróć sobie tutaj na klasyczną pozycję. Ty chodź tu. No, w taki sposób to zrobimy. No i tutaj się już możemy bramować. Ajdź, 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 ajdź. Ajdź, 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 ajdź. Boli. Rój os nie zadziała, no to waitujemy. Many dalej nie ma. W sumie co to? Dobra. No, wal w niego. Sukubka wali w niego. Kurwa mać, no te morale nas zniszczą. Muszę wyjebać te infernowe jednostki. I to chyba właśnie zrobimy, wiecie? Bo kurwa te morale to nas tutaj zjedzą po prostu. Halo, telefonie, znowu jesteś niewyciszony. To już jest po prostu klasyk na tych materiałach, nie? Że mój telefon jest wiecznie niewyciszony i zawsze coś tam musi piknąć w nim. Halo. Teraz mi nawet dzwoni. Sekund 5. Dobra. Tak. 102 z łapy bijesz tyle, ale wy macie jakąś odporność na magię, nie? Mhm. Dobra, bij go z łapki. Pięknie, tu w niego możesz wlatywać. Ty możesz wejcik, wejcik. Ty możesz go walić, bo ty jesteś z bramy. Masz dalej kontratak, masz nieograniczony kontratak, czy... Aha, masz nieograniczony kontratak. No to jesteś w pytę. Muszę przyznać, jak na golema. Całkiem spoko. No to nie wlatujmy, nie? Nie ma co robić strat. Walimy go po prostu z łapy i jeśli teraz nam wpadną morale, a wpadły, no to go niszczymy. No i git, bez strat.
Za złoto. Złoto jest zawsze w cenie i za siłę czarów też jest zawsze w cenie. Ile mam siły czarów już? 8. Ładnie. Aha, Nerbios. Wyjdź stąd, proszę cię, bo musisz zabrać ode mnie te wojska, bo po prostu pierdolca dostaję. Rozbudowujemy cytadelę. Chodź tutaj. Ty chodź tu. One mi zwiększają siłę jednostek tak na mapie jakby, ale no mimo wszystko widzicie, jak to działa, nie? Że to bardzo zakłamuje. Dobra, oddam ciebie. Jakie macie morale? 0 teraz. No dobra. To Nerbios w sumie wrócisz się tutaj, zgarniesz rusałki teraz zaraz. No i chodźmy w tę stronę dalej. Tutaj mam te jednorogi, dobra. Oddajmy turkę. Kurwa, nie macie gdzieś źródełka do many, bo trochę mam lipę z maną. Coś tam się regeneruje, nie? Ale nie za wiele. Niskie. Tutaj mamy wampiry. Bardzo niskie. Kurwa, feniksy? Serio? Dobra, spróbujmy wampiry pogonić. Dobra, wezmę to. Ekspert mroku też jest fajny. Weź to, weź to. Wy jesteście wkurwiający, no. To jest bardzo fajne, ale jeszcze nie teraz. Z wami za to mogę się pobić. No właśnie. Marletto Tower, bierzemy cię. No i co? I mamy Feniksy do poklepania, tak? No dobra. Na szczęście jest tu jeszcze troszeczkę do poczyszczenia na tej mapie. Pójdziemy sobie chyba zaraz po klucznika. Dobra, zgarniamy tutaj z powrotem trochę wojsk. No, ty możesz zwojtować. Coś jeszcze tu możemy zbudować? Powiększyć jakoś nasz zamek. No pięknie, pewnie, że tak. Jak mogę mieć zamek, to robię. No, teraz mamy normalny przyrost wreszcie, nie? Okej. Populacja zwiększyła się, czegoś tam. Zgarnij rusałki. Daję do zameczku. Co tu mamy? Tych, luzik. O, myśliwych. <laughs> O, jak możemy, to bierzemy, nie? Też się przyłączycie. Klasa. Dobra, no tak to można robić, nie? Ilu ich jest? Dychę. No to kurwa, klasa. Podwojenie siły bojowej mojej armii, nie? Gildia Mścicieli to mnie nie jara. Karczma, kuźnia, targowisko. Czego nam cały czas brakuje? Teraz pierdolniczków i klejnotów. Pierdolniczki były tu, za jeźdźcami. A klejnoty gdzieś widzieliście? Nie ma nic.
A, tu są za magami. No, fantastyczne jednostki mi dropnęły, naprawdę. No to trzeba zebrać przyrost w takim razie i trzeba tam iść. Chcąc nie chciał, nie chciał, nie, ale no trzeba będzie. Zostaw was. I w sumie koleżko kopsnij mi się tu. Dobra, ty ich naklepiesz tą swoją armią śmieszną. Tak. Zacznijmy od ulepszeń. Czyli od tego, tego i tego. Coś tu wybudujemy jeszcze? No to się przyda. No i dobra. Mam nadzieję, że zgarniemy wszystko bez problemu najmniejszego. No w ogóle o hajs tutaj nie ma co się martwić, widzę, bo mamy go całkiem sporo. Armię też mamy całkiem już powoli niezłą. Nieźle zaczyna to wszystko wyglądać. Boostów do statów nie mam więcej. No dobra, to idziemy chyba na nich. Kurwa. Czy mogę wczytać poprzedni autozapis? Po prostu jestem idiotą. Cały czas zapominam, że mam te many przecież do zregenerowania w zamku, nie? Ile jej mamy? No tyle. Dobra, powtórzymy te ruchy. Chodź tu. Odłóż was. Idź do młyna. Pięknie. Chodź do zamku. Ulepsz ciebie, ciebie, ciebie. Tu. Wszystko. Tak, tak. Coś tu jeszcze zbudowaliśmy? Tak, budowaliśmy magazyn zasobów. I ty sobie tutaj zaczekasz ten dzień jeden. To nas nie zaboli. A przynajmniej będziemy mieć wreszcie pełną manę, nie? No i gitara. No i teraz atakujemy ciebie. Biorę w ciemno. I wreszcie mamy kopalnię pierniczku. Nie no, coś mi tutaj zużywa manę. Może ci kurwa druidzi zabierają mi te many, co w sumie? To jest to możliwe? Gdzie oni byli? Tu, tak? Tutaj. Czy to jest możliwe, że oni mi te many zabierają? No bo ewidentnie, no widzicie, no mam wyłączoną manę w bitwie, a mana ucieka. Może faktycznie na tym to polega, nie? Kuźnia to. No dobra, no oszczędzajmy póki co się. No to może być jeszcze przydatne. Bo jednak tam jakiś losowy surowiec zawsze wpadnie. Surowce są zawsze w porządku, nie? Okej. 4 rtęci, dobra, i ty tutaj stacjonuj. Oddaj turkę. Zgarnij kopalnię i co? I chyba będziemy kończyć już na dzisiaj.
Kopalnia klejnotów zdobyta, 3 klejnoty zdobyte i będziemy chyba szli w kierunku magów. No i idealnie zawalczymy sobie już w następnym odcinku. Zapiszemy sobie na podwój, w sumie to jest dobra nazwa na save'a. Z capslockiem jeszcze. Nice. Dobra, ale co moi kochani, dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie tego materiału i standardowo, jeśli wam się spodobało, zostawcie łapkę w górę, zostawcie komentarz, zostawcie subskrypcję z dzwoneczkiem, to będziecie na bieżąco z każdym materiałem. A my w Heroesach widzimy się już jutro o godzinie 18, czyli jak codziennie. Do zobaczenia, do usłyszenia. Cześć, na razie.